Wyciągnęli go z samochodu, obciążyli fałszywymi zarzutami, aż w końcu ujawnił, kim naprawdę jest. Późną nocą w Baton Rouge, w stanie Louisiana, ulice były w większości ciche, poza okazjonalnym brzęczeniem sygnalizacji świetlnej, zmieniającej się z czerwonego na zielone. Jamal Winslow, doświadczony zastępca prokuratora federalnego, właśnie opuszczał kolację z kolegami. Nie myślał o pracy, sprawiedliwości ani salach sądowych, tylko o powrocie do domu. To zmieniło się w momencie, gdy w lusterku wstecznym zobaczył migające czerwone i niebieskie światła. Westchnął, zasygnalizował, zjechał na pobocze i sięgnął po portfel. Nie przekroczył prędkości. Nie przejechał na czerwonym świetle. Nie było powodu do zatrzymania. Ale wiedział, że nie powinien zakładać, iż rozsądek ma tu jakiekolwiek znaczenie. Dwóch funkcjonariuszy podeszło do jego okna. Oficer Kyle Driscoll, wysoki i barczysty, z wojskowym cięciem, stanął po stronie kierowcy. Oficer Brent Kessler, smuklejszy, ale nie mniej groźny, zatrzymał się przy drzwiach pasażera. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powiedział Driscoll szorstkim tonem. Jamal podał swoje dokumenty. Mogę zapytać, dlaczego mnie zatrzymano? Driscoll spojrzał na Kesslera, zanim odpowiedział. Światło tylne nie działa. Jamal zmarszczył brwi. To było kłamstwo. Jego samochód niedawno przeszedł przegląd, a odbicie w lusterku wstecznym wyraźnie pokazywało w pełni sprawne światła hamowania. Czy jesteś tego pewien? Zapytał Jamal, starając się zachować spokojny ton. Wyraz twarzy Driscolla zmienił się ledwie zauważalnie. Pochylił się do przodu. Proszę wysiąść z pojazdu. Powolne napięcie zaczęło przenikać ciało Jamala. Prowadził już sprawy takie jak ta, gdzie rutynowa kontrola kończyła się czymś znacznie gorszym. Jego instynkt mówił mu, by się podporządkować, ale doświadczenie podpowiadało, że ci funkcjonariusze już eskalowali sytuację. Nie wysiądę, dopóki nie powiecie mi dlaczego. Kessler uśmiechnął się kpiąco, kładąc rękę na pasie. Bo tak powiedzieliśmy. Jamal wziął głęboki oddech. Znał prawo. Spędził lata na jego studiowaniu, egzekwowaniu i obronie. Wiedział, że nie musi opuszczać pojazdu, jeśli nie ma ku temu uzasadnionych podstaw. Mam prawo zapytać, dlaczego każecie mi wysiąść z samochodu. Cierpliwość Driscolla pękła. Szarpnął drzwi. Wysiadaj.
Natychmiast, zanim Jamal zdążył zareagować, Driscoll chwycił jego nadgarstek i brutalnie pociągnął go do przodu. Pas bezpieczeństwa wbił się w jego klatkę piersiową, wrzynając się boleśnie w ramię. Co do cholery robicie? Warknął Jamal, instynktownie cofając się. Driscoll nie odpowiedział. Ścisnął go tylko mocniej. W ciągu kilku sekund Kessler był już po drugiej stronie, wykręcając Jamalowi rękę do tyłu. Ostry metal kajdanek wbił się w jego skórę. Stawiasz opór, powiedział lodowato Driscoll. Jamal patrzył na niego z niedowierzaniem, gdy Kessler przycisnął go do maski jego własnego samochodu. Jego serce waliło, ale nie ze strachu, z wściekłości. To była gra, pułapka. I myśleli, że już wygrali, ale zaraz mieli się przekonać, jak bardzo się mylili. Sala sądowa w East Baton Rouge Parish Courthouse była wypełniona po brzegi. W powietrzu unosił się ciężar rutyny. Urzędnicy sądowi przekładali dokumenty, ktoś od czasu do czasu kaszlnął, w tle cicho brzmiały szeptane rozmowy. Ale pod tym wszystkim kipiało coś jeszcze. Jamal Winslow siedział przy stole obrony. Jego postawa była sztywna, ale opanowana. Dziś nie był tutaj jako prokurator. Dziś był oskarżonym. Zarzuty? Stawianie oporu przy aresztowaniu, utrudnianie pracy funkcjonariuszom, zakłócanie porządku. Całkowite kłamstwa. Ale Jamal już wiedział, że prawda nie ma znaczenia. Liczy się tylko to, co można udowodnić. Na przodzie sali sędzia Margaret Holloway spoglądała na niego z wysokiej ławy. Była po sześćdziesiątce i miała w sobie ten rodzaj autorytetu, który budził respekt, niezależnie od tego, czy był zasłużony, czy nie. Jej reputacja? Surowa, nieugięta, bezlitosna wobec bzdur. I po tym, jak ledwo na niego spojrzała, Jamal już wiedział, dokąd to wszystko zmierza. Prokurator Richard Calloway wszedł do sali z pewnością siebie, taką, jaką daje przekonanie, że wszystko jest ustawione na twoją korzyść. Poprawił krawat i skinął głową w stronę funkcjonariuszy, którzy siedzieli dumnie na miejscu dla świadków. Jamal patrzył, jak Driscoll i Kessler rozsiadają się wygodnie, pewni, że mają za sobą cały system. Wysoki sądzie, zaczął Calloway, to prosta sprawa, w której oskarżony przekształcił rutynową kontrolę drogową w fizyczną konfrontację z organami ścigania.
Jamal powoli wypuścił powietrze. Ta arogancja, ta bezczelność. Calloway kontynuował, przerzucając kartki ze swoimi notatkami. Oskarżony odmówił wykonania zgodnych z prawem poleceń funkcjonariuszy. Stał się agresywny i musiał zostać obezwładniony dla bezpieczeństwa wszystkich obecnych. Adwokat Jamala, Thomas Rivera, przepracowany i źle opłacany obrońca z urzędu, zerwał się z krzesła. Sprzeciw! Nie ma żadnych dowodów na to, że mój klient był agresywny. Sędzia Holloway machnęła ręką, zbywając go. Oddalony. Jamal zacisnął szczękę. To było szybkie. Rivera westchnął, ale nie odpuścił. Wysoki sądzie, funkcjonariusze eskalowali sytuację bez uzasadnionego powodu. Nie ma żadnego nagrania z kamer nasobnych pokazującego agresję mojego klienta, ponieważ takie nagranie nie istnieje. Calloway uśmiechnął się kpiąco. Kamery nasobne nie działały w momencie aresztowania, ale zeznania funkcjonariuszy są wystarczającym dowodem. Jamal niemal parsknął śmiechem z niedowierzania. Słowo funkcjonariuszy było wszystkim, czego potrzebowali. Jak wygodnie. Driscoll pierwszy zajął miejsce dla świadka, wygłaszając swoje dobrze wyuczone kwestie. Oskarżony od samego początku był agresywny, powiedział płynnie. Odmówił opuszczenia pojazdu, podnosił głos, stworzył wrogą sytuację. Kłamstwa. Każde słowo. Kessler potaknął głową i dodał. Był spięty. Obawialiśmy się o nasze bezpieczeństwo. Nie mieliśmy innego wyboru, jak go obezwładnić. Więcej kłamstw. Palce Jamala zacisnęły się w pięści pod stołem. Całą swoją karierę poświęcił walce z tak jawną korupcją. A teraz przeżywał ją na własnej skórze. Sędzia Holloway ledwo skrywała swoją irytację, spoglądając na prawnika Jamala. Coś jeszcze, panie Rivera? Rivera zawahał się. Znał tę sędzię, znał jej historię. Nie interesowała jej sprawiedliwość. Mimo to przełknął ślinę i postąpił naprzód. Tak, wysoki sądzie, obrona powołuje na świadka Jamala Winslowa. To była ta chwila. Gdy Jamal wstał i ruszył w stronę miejsca dla świadka, czuł na sobie każde spojrzenie. Obserwowali, oceniali, czekali, aż pęknie. Ale on nie pęknie. Bo to, co miało się wydarzyć, zmieni wszystko. Jamal usiadł na miejscu dla świadka, powoli wypuszczając powietrze, gdy sekretarz sądowy zaprzysiągł go. Jego dłonie spoczywały lekko na kolanach, ale w środku aż kipiał. Nie był tu po to, by się bronić. Był tu, by ujawnić prawdę. Prokurator Calloway podszedł bliżej, powoli przechadzając się po sali, zbędny pokaz pewności siebie.
Panie Winslow, czy powiedziałby pan, że zastosował się do poleceń funkcjonariuszy podczas zatrzymania? Jamal spojrzał mu prosto w oczy, spokojny, opanowany. Zapytałem, dlaczego kazano mi wysiąść z samochodu. To nie jest nielegalne. Calloway westchnął teatralnie. Odmówił pan opuszczenia pojazdu, zgadza się? Zapytałem, dlaczego mam wysiąść, powtórzył Jamal. Do czego, zgodnie z prawem, mam pełne prawo. Calloway uśmiechnął się kpiąco, rzucając przelotne spojrzenie w stronę ławy przysięgłych, jakby inteligencja Jamala była dla niego uciążliwością. A po wielokrotnych poleceniach wciąż pan nie wysiadł? Jamal nie spuścił wzroku, ponieważ nie było do tego żadnych podstaw prawnych. Calloway odwrócił się do sędzi, kręcąc głową, jakby dokładnie tego się spodziewał. Wysoki sądzie, jasne jest, że oskarżony... Jamal pochylił się lekko do przodu. Jego głos pozostał równy. Zanim pójdziemy dalej, powinienem ujawnić pewną informację. Cisza. Calloway zawahał się. Nawet sędzia Holloway podniosła wzrok, po raz pierwszy rzeczywiście na niego patrząc. Jamal sięgnął do swojej teczki. Jego adwokat, Rivera, spiął się niepewny, co się zaraz wydarzy. Powoli Jamal wyciągnął swoją odznakę. Mały, prosty prostokąt, który nagle stał się najgroźniejszą rzeczą w tej sali sądowej. Nazywam się Jamal Winslow, powiedział, a jego głos przeciął napięcie jak ostrze. Zastępca prokuratora federalnego dla południowego okręgu Stanów Zjednoczonych. Sala zamarła. Usta sędzi Holloway lekko się rozchyliły, a jej młotek zawisł nad biurkiem, ale nie opadł. Funkcjonariusze zesztywnieli. Kessler nerwowo podrygiwał kolanem pod stołem. Szczęka Driscolla zacisnęła się mocniej. Twarz Callowaya pobladła. Ja... przepraszam? Jamal przekrzywił głowę. Zająknąłem się? Powietrze w sali zmieniło się. Ława przysięgłych pochyliła się do przodu. Stenografka przestała pisać. Nawet Rivera, jego własny adwokat, wyglądał, jakby uderzył go pociąg. Ty jesteś prokuratorem federalnym? Głos Callowaya lekko zadrżał. Jamal uniósł swoją legitymację. Tak właśnie tutaj jest napisane, prawda? I w jednej chwili cała sprawa się rozsypała. Sędzia Holloway odchyliła się na fotelu, jej usta zacisnęły się w wąską linię. Wiedziała, że jeśli wyda wyrok przeciwko niemu, jeśli odrzuci jego zeznania i stanie po stronie tych funkcjonariuszy, nie będzie to po prostu kolejna zapomniana sprawa. To będzie skandal.
Ta sala nie była już zwykłą salą sądową, stała się beczką prochu, a Jamal właśnie podpalił ląd. Nikt nie oddychał. Sędzia Holloway mocniej zacisnęła palce na młotku, ale jeszcze go nie opuściła. Myślała, kalkulowała. To nie była już rutynowa sprawa. To było zawodowe trzęsienie ziemi, które mogło zniszczyć kariery. Calloway przełknął ślinę. Pewność siebie, ta gładka, arogancka maska, którą nosił tak lekko, zniknęła. Spojrzał na funkcjonariuszy i po raz pierwszy Driscoll i Kessler wyglądali na zdenerwowanych. Jamal siedział spokojnie, obserwując ich cichą walkę o kontrolę nad sytuacją. Widział to już setki razy, w salach konferencyjnych, na spotkaniach za zamkniętymi drzwiami, w szeptanych rozmowach między prokuratorami, gdy na ich biurko trafiała niewygodna sprawa. Ale tym razem to on zmusił ich do reakcji. Ja, ja nie byłem świadomy tych informacji, wyjąkał Calloway, gorączkowo przerzucając swoje akta, jak człowiek rozpaczliwie szukający wyjścia awaryjnego. Wysoki sądzie, ja... Sędzia Holloway uniosła rękę, uciszając go. Po raz pierwszy jej oczy spotkały się z oczami Jamala. Samą swoją obecnością stał się zagrożeniem. Prokurator federalny, niesłusznie aresztowany, pobity, okłamany. Gdyby nikt tego nie zauważył, mógłby stać się kolejną anonimową statystyką. I ona dobrze o tym wiedziała. Odwróciła się w stronę funkcjonariuszy. Driscoll, Kessler. Obaj natychmiast się wyprostowali, jak dzieci, które zaraz miały zostać skarcone. Czy chcielibyście zmienić swoje zeznania? Cisza. Pęknięcie w ich pewności siebie. Jamal widział, jak to się zaczyna. Palce Driscolla zacisnęły się na jego kolanie. Kessler spojrzał na Callowaya, jakby liczył na ratunek. Jamal odezwał się pierwszy. Zanim na to odpowiedzą, wysoki sądzie, chciałbym wnieść o zabezpieczenie i odczytanie zapisów z dyspozytorni z nocy mojego aresztowania. Calloway drgnął. Jamal nie zgadywał. On wiedział, jak to działa. Jeśli ci funkcjonariusze zgłosili zatrzymanie przez radio przed jego rozpoczęciem, ich kłamstwo o tylnej lampie nie wytrzyma. Jeśli tego nie zrobili, to naruszyli protokół od samego początku. Sędzia Holloway przez dłuższą chwilę mu się przyglądała. Była w potrzasku. Jeśli odrzuci jego wniosek, ukrywa dowody. Jeśli go zatwierdzi, podaje Jamalowi gwóźdź do ich trumny. Odchrząknęła. Wniosek przyjęty. Driscoll gwałtownie wypuścił powietrze. Jego opanowanie w końcu zaczęło pękać. Kessler niespokojnie poruszył się na krześle.
Jego szczęka była mocno zaciśnięta. Wiedzieli, co ich czeka. Jamal odchylił się na oparcie i nie zamierzał na tym poprzestać, bo ta sprawa nie miała zostać zamknięta w tej sali sądowej. Zaczęło się od jednej reporterki siedzącej w tyle sali, młodej dziennikarki z The Baton Rouge Advocate, która gorączkowo pisała na laptopie. W ciągu kilku godzin historia rozeszła się w mediach. Następnego ranka imię Jamala było wszędzie. Zastępca prokuratora federalnego niesłusznie aresztowany przez policję w Baton Rouge. Prokurator federalny demaskuje korupcję funkcjonariuszy w otwartym procesie. Sędzia krytykowana za stronniczość wobec czarnego oskarżonego, który okazał się rządowym prawnikiem. Internet eksplodował. Media społecznościowe zostały zalane nagraniami z sali sądowej wykonanymi przez ludzi obecnych na procesie. Chwila, w której Jamal wyciąga swoją odznakę, stała się wiralem. Filmik rozprzestrzenił się na platformach błyskawicznie. Stacje informacyjne zaczęły nadawać segmenty o konsekwencjach tej sprawy. Ilu innych ludzi zostało potraktowanych jak Jamal, ale bez siły i pozycji, by się bronić? Jednak największa zmiana nastąpiła w samym Baton Rouge. Aktywiści społeczni zorganizowali protesty. Demonstranci zgromadzili się przed gmachem sądu, domagając się rozliczenia winnych. Prawnicy zajmujący się prawami obywatelskimi zaczęli badać stare sprawy prowadzone przez sędzię Holloway, szukając wzorców stronniczości. A potem nadszedł prawdziwy cios, anonimowy przeciek, wewnętrzne dokumenty policyjne. Maile między funkcjonariuszami, w których dyskutowali, jak uzasadnić wątpliwe zatrzymania. Zeznania innych czarnoskórych kierowców, którzy byli zatrzymywani, dostawali fałszywe mandaty, a gdy się sprzeciwiali, byli grożeni aresztowaniem. Ta sprawa nie dotyczyła już tylko Jamala Winslowa. Dotyczyła systemu, który przez lata działał w cieniu. Teraz wszystkie reflektory były na nim skierowane. Ale ludzie u władzy nie zamierzali poddać się bez walki. Reakcja była natychmiastowa. Urzędnicy miejscy wpadli w panikę. Departament policji wydał starannie sformułowane oświadczenie. Biuro sędzi Holloway nagle przestało odbierać telefony. Pod koniec tygodnia Departament Policji Baton Rouge ogłosił wewnętrzne śledztwo, słaby, pozorowany gest. Jamal widział to już wcześniej. Odwracanie uwagi. Sposób na uspokojenie opinii publicznej, bez wprowadzania żadnych realnych zmian.
Ale tym razem to nie wystarczyło. Presja rosła. Prawnik zajmujący się prawami obywatelskimi złożył pozew federalny przeciwko Departamentowi Policji w imieniu wcześniejszych ofiar. Liderzy społeczności zażądali usunięcia sędzi Holloway z urzędu. Protestujący nie zamierzali się wycofać, a potem nadszedł prawdziwy moment rozliczenia. Sprawa została przekazana prokuratorowi generalnemu Luizjany do ponownego rozpatrzenia. Jamal siedział w swoim mieszkaniu, oglądając konferencję prasową. Jego telefon nie przestawał dzwonić. Połączenia od dziennikarzy, prawników, ludzi, którzy przeszli dokładnie przez to samo, co on. Ale oni nie mieli odznaki, by móc walczyć. To nie była już zwykła próba ratowania reputacji. Skończyły im się sposoby na ukrywanie prawdy. A sędzia Holloway? Ona też o tym wiedziała. Gdy Jamal wrócił do sądu na ogłoszenie wyroku, jej wyraz twarzy się zmienił. Nie było już lekceważącej obojętności. Nie było już pewności siebie. Patrzyła na sprawę, która była zbyt wielka, by ją zamieść pod dywan. I musiała podjąć decyzję, po której stronie historii chce stanąć. Czy wybierze prawdziwą sprawiedliwość, czy po prostu podejmie kolejny wyrachowany ruch, by chronić system? Sala sądowa zamarła. Sędzia Holloway odchrząknęła. Ciężar ostatnich tygodni przytłaczał ją. Protesty, presja mediów, wyciek dokumentów. Nie miała już dobrych opcji. Spojrzała w swoje notatki, ale wszyscy wiedzieli, że ta decyzja nie należała już do niej, należała do opinii publicznej. Sędzia wypuściła powietrze i delikatnie odłożyła młotek na stół. Po przeanalizowaniu dowodów sąd uznaje oskarżonego, zawahała się, tylko na sekundę, a potem w końcu niewinny. Fala ulgi przeszła przez Jamala, ale nie poruszył się, nie zareagował, jeszcze nie. Bo ta sprawa nie dotyczyła tylko jego. Funkcjonariusze siedzieli sztywno, ich twarze pobladły. Dłonie Kesslera były zaciśnięte w pięści. Jego kariera migała przed oczami jak film. Driscoll, zawsze ten bardziej arogancki, pochylił się do przodu. Wysoki sądzie, my... Sędzia uniosła rękę, uciszając go. Sąd przekaże również wszystkie istotne materiały do Prokuratury Generalnej Stanu w celu dalszego rozpatrzenia.
To był koniec. Ci funkcjonariusze nie wychodzili z tego bez szwanku. Sala sądowa eksplodowała, szepty, zduszone okrzyki, gorączkowe stukanie w klawiatury reporterów. Po raz pierwszy system spojrzał na siebie samego. Jamal powoli wstał. Jego prawnik poklepał go po plecach, ale jego wzrok był utkwiony gdzie indziej. Na funkcjonariuszach. Na prokuratorze Callowayu, który wyglądał, jakby właśnie stracił wszystko. Na sędzi, która przez lata lekceważyła podobne sprawy, aż została zmuszona do zmiany stanowiska. Ale najbardziej myślał o tych, którzy nie byli w tej sali. O tych, którzy siedzieli kiedyś dokładnie na jego miejscu. O tych, którzy nigdy nie wyszli na wolność. Gdy wyszedł z sali sądowej, rozbłysły flesze aparatów. Dziennikarze krzyczeli pytania, ludzie klaskali, wiwatowali, ale Jamal nie świętował, bo to nie było zwycięstwo. To był dowód. Dowód na to, co działo się od dawna, ale dopiero teraz, gdy świat patrzył, system został zmuszony do reakcji i wiedział, że walka się nie skończyła. Nie dla niego, nie dla tych, którzy wciąż byli uwięzieni w tym systemie. Przeszedł przez błyskające światła i wszedł w tłum, gdzie ludzie domagali się prawdziwej zmiany. Bo jedna sprawa to za mało. I teraz nikt już nie odwracał wzroku. Jeśli ta historia sprawiła, że choć przez chwilę się zastanowiłeś, zadaj sobie pytanie, ile jeszcze takich historii istnieje? Ilu ludzi nigdy nie dostaje swojej szansy w sądzie? Ile nazwisk nigdy nie trafia do wiadomości? Ile prawd nigdy nie zostaje usłyszanych? Nie wystarczy tylko widzieć niesprawiedliwość. Trzeba ją kwestionować. Więc jeśli wierzysz, że prawdziwa sprawiedliwość oznacza pociąganie władzy do odpowiedzialności, podziel się tą historią, mów o tym, zwracaj uwagę. Bo im więcej ludzi odmawia odwracania wzroku, tym trudniej zamieść te sprawy pod dywan. I to, to jest początek zmiany.